O, o widzowie, jesteśmy już. Ha, ej, stójcie chwilę, dobra. No teraz już widzicie. Jesteśmy na podglądzie. Czekajcie, dobra, wszystko jest git, widzowie. Będziemy grać sobie by bedy. W ogóle dajcie mi sekundę, sprawdzę, czy w ogóle to się nagrywa, bo jest, jestem bardzo ciekaw. Czy może jest jakieś małe opóźnienie? Wy teraz... Ej, co wy teraz widzicie? O kurde, mój pulpit. Jest mały problem. Bo wy widzicie mój pulpit, co nie widzieliście mój pulpit. Oho, ho. Ej, dawaj, ja mam mega głupi pomysł. Eee... Ej, dajcie mi sekundę, dodaj. Ok. Ej, dobra, wy teraz nic nie widzicie, mam nadzieję. Ej, da, dajcie sekundę, sprawdzę, czy w ogóle to jest. Ktoś napisał? Nic, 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 zero. O!
Dajcie mi sekundę dodać. Ok.
Jest.
Ej, dobra, wy teraz nic nie widzicie, mam nadzieję.
Coś siema.
Ej, da, dajcie sekundę, sprawdzę, czy w ogóle to jest. Ktoś napisał? Nic, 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 zero.
O!
Sekundę dodać.
Jest.
Ej, dobra, wy teraz nic nie widzicie, mam nadzieję.
Coś siema.
Ej, da, dajcie sekundę, sprawdzę, czy w ogóle to jest. Ktoś napisał? Nic, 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 zero. O!
Dobra. Stójcie.
Jest. Ej, dobra,
Okej. Dobra. Gramy Minecrafta, co innego. Ej, nie. Czekajcie, bo na podgląd teraz patrzę. Ej. Gdzie ten... O kurde, chyba pierwsza w topa.
Dobra. Stójcie.
Chyba pierwsza w topa. Nie, dobra.
Okej.
Dobra.
Gramy Minecrafta, co innego. Ej, nie.
Lecimy.
Czekajcie, bo na podgląd teraz patrzę.
Ej, Bedwarsy.
Gdzie ten... O, dobra.
Miał być miał być live z Bedwarsów.
Kurde, chyba pierwsza wtopa. Chyba pierwsza wtopa. Nie, dobra. Okej. Dobra.
Ej, wytyfy.
Gramy Minecrafta, co innego. Ej, nie.
Lecimy. Oj, dajcie mi sekundę, przedstawicie.
Patrzę. Ej.
Bedwarsy. Miał być, miał być live z Bedwarsów.
Dobra. Topa. Chyba pierwsza wtopa. Nie, dobra.
Ej, gra.
Ej, wytyfy.
Czwórki gramy, widzę.
O, dobra, w końcu.
Oj, dajcie mi sekundę, posłowicie. Bedwarsy.
A, przepraszam.
Być live.
Ej, dobra, teraz jest git. Ej, dobra, grałem, widzowie.
Ej, gra.
Let's go, jestem ciekaw, kiedy ktoś wejdzie do live'a.
Czwórki gramy, widzowie.
Bo jak ja na razie widzę, to nic.
O, dobra, w końcu.
A, przepraszam.
Ej, dobra, teraz jest git.
Szymu, Byniu.
Ej, dobra, grałem, widzowie.
Widzowie.
Let's go, jestem ciekaw, kiedy ktoś wejdzie do live'a.
Ej, widzowie. Ej, ja was przepraszam.
Bo jak ja na razie widzę, to nic.
Jeśli w tej chwili ogląda jedna osoba. Ej, ja bez sensu nagrałem tego live'a. Ej, mam nadzieję, że ktoś wbija.
A, przepraszam. Ej, dobra, teraz jest git.
Szymu, Byniu.
Ej, dobra, grałem, widzowie. Let's go, jestem ciekaw, kiedy ktoś wejdzie do live'a.
Ej, widzowie. Ej, ja was przepraszam.
Bo jak ja na razie widzę, to nic.
Jeśli w tej chwili ogląda jedna osoba. Ej, ja bez sensu nagrałem tego live'a. Ej, mam nadzieję, że ktoś wbija.
A, przepraszam.
To dobra, są dwie osoby, czyli dwie. Ej, dobra, let's go.
Uuu.
Czekamy, trzydzieści sekund.
Ej, widzowie. Ej, ja was przepraszam. Jeśli w tej chwili ogląda jedna osoba. Ja bez sensu nagram tego live'a. Mam nadzieję, że ktoś wbije.
To dobra, są dwie osoby, czyli dwie. Ej, dobra, let's go. O, dobra, widzowie, jesteśmy.
Czekamy, trzydzieści sekund. Widzowie. Ej, ja was przepraszam.
Ej, stójcie, bo gdzieś mi się kopiuje mój głos.
Ty, dobra, są dwie osoby, czyli dwie. Ej, dobra, let's go.
O, dobra, widzowie, jesteśmy.
Czekamy, trzydzieści sekund.
Nie, wyszła ta jedna osoba. Ej, szkoda, really. Ej, stójcie, bo gdzieś mi się kopiuje mój głos. Gromy. Ej, ty, Wyniu. Wejdziesz na kanał Kubis dwa dwa?
O, dobra, widzowie, jesteśmy.
Nie, wyszła ta jedna osoba. Ej, szkoda, really.
Ej, stójcie, bo gdzieś mi się kopiuje mój głos.
Ty, Scooby-Doo, papa.
Gromy. Ej, ty, Wyniu. Wejdziesz na kanał Kubis dwa dwa?
Ha. Ej, dobra, musimy obudować bela, co nie? Jak najszybciej, tak jakby.
Nie, wyszło to jedna osoba. Ej, szkoda, really. Ej,
Aha. Dobra, brakowało mi kilku żelaza. Zapomniałem, że kosztuje dwadzieścia cztery.
gromy. Scooby-Doo, papa.
Stary.
Ej, ty, Wyniu. Wejdziesz na kanał Kubis dwa dwa?
Ha. Ej, dobra, musimy obudować bela, co nie? Jak najszybciej, tak jakby. Ej, dobra, fajnie, że ten typek robi jakąś dziwną obudowę.
Aha. Dobra, brakowało mi kilku żelaza.
Ej, wytyfy!
Zapomniałem, że to kosztuje dwadzieścia cztery.
Jakiś bam... Ej, ten bambik obudowuje jakoś dziwnie to łóżeczko.
No stary.
Ej, piszcie na kogo teraz swoje niki, to razem zagramy.
Ej, dobra, możemy obudować beda, co?
Bo widzę, że na razie są tylko dwie osoby na live'ie. Gramy bedy!
Ej, dobra, fajnie, bo ten typek robi jakąś dziwną obudowę.
Może potem zmienimy gierę.
Ej, wytyfy?
Na razie gramy tylko bedy.
Jakiś bam... Ej, ten bambik obudowuje jakoś dziwnie to łóżeczko.
Stary. Ja, ja ogólnie z nim to obudowuję, nie wiem.
Ej, piszcie na kogo teraz swoje niki, to razem zagramy.
Bo widzę, że na razie są tylko dwie osoby na live'ie. Gramy bedy!
Ej, dobra, fajnie, bo ten typek robi jakąś dziwną obudowę.
Może potem zmienimy gierę.
Ej, wytyfy?
Na razie gramy tylko bedy.
Jakiś bam... Ej, ten bambik obudowuje jakoś dziwnie to łóżeczko. Ja, ja ogólnie z nim to obudowuję, nie wiem.
Ej, czemu mi się kopiuje mój głos? Ej, widzę...
To razem zagramy.
Ej, widzowie, czemu mi się kopiuje mój głos?
Dwie osoby na live.
Ej, napiszcie, a nie jedna osoba na live'ie.
Ej, gramy bedy.
Czyli tylko ja.
Zmienimy gierę.
Ej, trochę gównianie. Nie no, spoko, tak jakby live się za chwilę rozkręci.
Ja, ja ogólnie z nim to obudowuję, nie wiem.
Ej, czemu mi się kopiuje mój głos?
Ej, widzę...
O kurde, żółci. Czy żółty?
Ej, widzowie, czemu mi się kopiuje mój głos?
Dawaj. O kurde, ej, typ ma cheaty.
Ej, napiszcie, a nie jedna osoba na live. Czyli tylko ja.
Ej, a.
Ej, trochę gównianie.
A, hmm, hmm.
Nie no, spoko, tak jakby live się za chwilę rozkręci.
Ej, nie no, super, jestem dobry w bedy.
Ej, czemu mi się kopiuje mój głos? Ej, widzę...
O kurde, żółci. Czy żółty?
Ej, widzowie, czemu mi się kopiuje mój głos?
Dawaj. O kurde, ej, typ ma cheaty.
Ej, napiszcie, a nie jedna.
Ej, stójcie na chwilę. Coś mi się wydaje. O kurde. Salala. Sk- Aha. Pierwsza wtopa, widzowie, ja nie mogę. Nie.
Coś mi się wydaje... O kurde.
Nawet nie chce mi... A szczerze mówiąc, nie chce mi się grać już.
Salala.
Aha. Ej, nie no, bo ten, te typy tutaj są w tej bazie.
Pierwsza wtopa, widzowie, ja nie mogę.
Ten typek. Aha, jeszcze sobie on biega po powietrzu, jakby tak rozumiem, fajne cheaty ma, mordo. Co to, wurst czy co?
Nie.
No. No i fajnie się grało. Nie no, widzowie, typek ma cheaty i tyle.
Ej, szczerze mówiąc, nie chce mi się grać już.
Ej, przez to totalnie, co nie? Tak jakby dominacja na mnie.
Ej, nie no, bo ten, te typy tutaj są w tej bazie.
W bazie.
Pierwsza wtopa, widzowie, ja nie mogę.
Ten typek.
Aha, jeszcze sobie on biega w powietrzu, jakby tak rozumiem, fajne cheaty ma, mordo.
Ej, szkoda, że mi kopiuje mój głos. Co to, wurst czy co? He!
No.
Ej, spróbujemy wyjść bugiem.
No i fajnie się grało. Nie no, widzowie, typek ma cheaty i tyle.
Ej, aha.
Ej, przez to totalnie, co nie?
Czy, czyli fajnie, trzy lajki, fajnie.
Tak jakby dominacja na mnie. Nie no, bo ten, te typy...
Ej, zobaczymy, ile lajków bijemy na tym. Nawet gdyby ktoś w końcu, kurde, był, bo samemu grać w bedy to tak trochę bez sensu.
Ej, szkoda, że mi kopiuje mój głos.
Ja bym chciał z kimś, niech ktoś wejdzie na live'a.
Co, wurst czy co?
He!
Ale spróbujemy wyjść z bugiem.
Fajnie się grało. Nie no widzowie, typek ma trzydzieści.
Ej, dajcie sekundę.
Aha. Ej, przez to totalnie, czy nie? Tak na co?
Czyli fajnie, trzy lajki, fajnie.
Ej, zobaczymy, ile lajków bijemy na tym.
Ale gównianie.
Nawet gdyby ktoś w końcu kurde był, bo samemu grać w bedy to tak trochę bez sensu.
No, dajcie sekundę.
Ja bym chciał z kimś, niech ktoś wejdzie na live'a.
Dajcie sekundę.
Ej, spróbujmy wyjść z bugiem.
Ej, ciekawe, czy to się wyświetli. Ej, dajcie sekundę.
Aha. Ej, przez to totalnie. Czyli fajnie, trzy lajki, fajnie. Ej, zobaczymy, ile lajków bijemy na tym.
Ale gównianie.
Nawet gdyby ktoś w końcu kurde był, bo samemu grać w bedy to tak trochę bez sensu.
No, dajcie sekundę.
Ja bym chciał z kimś, niech ktoś wejdzie na live'a.
Dajcie sekundę. Ej, ciekawe, czy to się wyświetli.
Dajcie sekundę. Fajnie, trzy lajki, fajnie. Ile lajków? No, dajcie sekundę.
Okej.
Dajcie sekundę. Ej, ciekawe, czy to się wyświetli. Daj.
Aha. Mhm. Aha. Okej.
Daj.
No, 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 no.
Aha. Mhm. Aha.
Aha. Aha.
Okej.
Aha. Dobra. Robiście, co nie? Już jesteśmy z powrotem. Jest... Ej, ej, ale kosa selala.
Aha. Mhm. Aha.
Aha. Aha. Aha, zapomniałem.
Aha.
Dobra. Robiście, co nie? Już jesteśmy z powrotem. Jest... Ej, ej.
Du.
Szukamy. Ale kosa selala. Czekamy na jak ktoś wyjdzie na live'a, choć to bardzo wątpię. Pierwszy live nagrywany trochę bez sensu. Trochę więcej subskrypcji, będzie to więcej osób.
A. Aha.
Choć powiadomiałem, że będzie live.
Aha, zapomniałem.
Ej, piszcie coś na czat.
Dobra.
Ej, albo, albo ja mam jakieś dziwne coś.
Jest.
Szukamy. Ja mam live'a, choć to bardzo wątpię. Czy będzie to więcej osób.
A.
Choć powiadomiałem, że będzie live. Ej, piszcie coś na czat. Ej, albo, albo ja mam jakieś dziwne coś.
Sama.
Ja mam... Powtarza mi się. Gdzieś leci live w tle.
Była. Coś powiadomiałem, że będzie live.
Ej, piszcie coś na czacie. Ej, albo, albo mam jakieś dziwne coś.
Hmm. Mm, Boże. Powtarza mi się. Gdzieś leci live. W tle. Ej, widzowie, zostawcie lajka na tym live'ie.
Albo
Pierwszy live. Pierwsze gówno, nic mi się nie uda. Ej, be, ej, kolejnym razem bardziej się postarałem, jeśli chodzi o live'a.
Mm, Boże.
Po pierwsze, jeśli chodzi o to powtarzanie.
Powtarzam się, gdzieś leci live.
I po drugie, no taka jedna rzecz, bo nagrywam przez O B S a, widzowie.
W tle. Ej, widzowie, zostawcie lajka na tym live'ie.
Pierwszy live. Pierwsze gówno, nic mi się nie uda. Ej, be, ej, kolejnym razem bardziej się postarałem, jeśli chodzi o live'a. Po pierwsze, jeśli chodzi o to powtarzanie.
Gdzieś leci live.
I po drugie, no taka jedna rzecz, bo nagrywam przez O B S a.
Aha,
No dobra, niestety nie jestem dobry w P V P. Ej, widzę taki skandal, jeśli chodzi o moje P V P.
No. Ej, kolejnym razem bardziej się postarałem.
Nigdy nie będę dobry w bicy się.
Jeśli chodzi
Będzie tylko pił, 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 pił.
po drugie, no taka jedna rzecz, nagrywam przez O B S a.
Aha, no dobra, niestety nie jestem dobry w P V P. Ej, widzę taki skandal, jeśli chodzi o moje P V P.
Bo co?
Ej, dobra.
Nigdy nie będę dobry w bicie się.
Spóźnienie, ale dobra.
Tylko pił, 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 pił.
Mm. Czekaj, musimy sobie coś lepszego kupić, bo ja nigdy nie... Czekajcie, ja nigdy nie ogarniałem bedów.
Aha. No dobra, niestety nie jestem dobry w P V P. Ej, widzę taki skandal, jeśli chodzi o moje P V P.
Nigdy nie będę ogarniał. Bo co? Ej, dobra.
Nigdy nie będę dobry w bicie się.
Spóźnienie, ale dobra.
Tylko pił, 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 pił.
Mm. Ło, a, oczywiście jestem zarąbisty.
Czekaj, muszę coś lepszego kupić, bo ja nigdy nie... Czekajcie, ja nigdy nie ogarniałem bedów.
Widzowie, się zamorduję normalnie. Live o godzinie piętnastej jest tak, jak miał być, ale
I nigdy nie będę ogarniał. Ej, dobra.
coś mi się wydaje.
Spóźnienie, ale dobra.
Dlatego live'a przełożymy na jutro z kilku względów.
Ło, a, oczywiście zarąbisty.
I chyba tak zrobię.
Widzowie, się zamorduję normalnie. Live o godzinie piętnastej jest tak jak ale
No więc y, miał być. I chyba, i chyba na jutro przeniosę.
coś mi się wydaje.
Dlatego live'a przełożymy na jutro z kilku względów.
Ło, a, No, zarąbisty.
Dobra. Dobra, przenosimy live'a na jutro, widzowie.
I chyba tak zrobię.
A kurczę, lala!
Więc, y, jest.
A! Dobra, widzowie, nie, ja to robię, ja to robię.
I chyba, i chyba na jutro przeniosę. Mi się wydaje.
No.